Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś mamy przed sobą same maluszki, ale to, że małe, nie znaczy, że nie umią poszaleć. Mamy tutaj super trzynastkę, pensję, miętóweczkę, szczęśliwe linie i owocową eksplozję. Wkład na dzisiejszą zabawę to dwanaście złotych. I kochani, zobaczymy, czy dziś poszalejemy. A zaczniemy sobie od miętówki. Na świeżość odcinka numerek czterdzieści sześć, a będą tutaj wygrywały czterdzieści osiem i dwadzieścia dwa. I zobaczymy, czy te liczby pokażą nam się tutaj. A mamy dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, trzynaście i rządek niżej pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści jeden i pięćdziesiąt dziewięć. I kochani, tutaj zdrapeczkę mamy pustą, literka kontrolna L, a druga to jest O. Także kochani, no niestety miętóweczka, no nie dzisiaj. No to może teraz szczęśliwe linie z numerkiem dwudziestym siódmym i zobaczymy, czy będą takie szczęśliwe. A pierwsze symbole, które będziemy szukać, to pik i tęcza. I tych właśnie symboli szukamy. Pik i tęcza. I kochani, wygląda na to, że tylko jedna tęcza nam tutaj wpadła, a pika nie było w ogóle. No dobra, jedziemy dalej. Słoń i sakwa. Słonik jest, sakwa też się pojawiła. Tu mamy kolejną sakwę. Tu jeszcze jedna i tutaj słonik. Tutaj mamy linię już pionową, ale to nam nic nie daje. No to kolejne. Kwiat i trefl. No to szukamy tego kwiatka i trefla. Trefl mamy. Tu jest kolejny, ale jest też i kwiatek. No dobra. Kolejne symbole. Diament i słonko. Słonko zawitało.
I to tylko jedno to słoneczko. No to kolejny śliwka i księżyc. Księżyc jest. Tu mamy drugi, ale śliwki nie było. No to kolejne złoto i jabłuszko. Jabłuszko tu na samej górze. Tutaj mamy kolejne. Złoto też się pojawiło. A więc przechodzimy do kolejnych symboli. Wiśnie i kości. Wiśnie mamy. Tu są kolejne, ale kości nie napotkaliśmy na drodze. No to teraz czas na garnek i na biedronę. No troszkę nam powpadało tych symboli. Tu już nie mamy nic. A więc kolejne klucz i ananas. Ananasik mamy. Tu mamy drugi klucza, niestety nie było. No to kolejne symbole, przedostatnie dwa. Gruszka i winogrono. Gruszkę mamy, winogronko też się pojawiło. I tu jest jeszcze jedna grucha. No i kochani, chwila prawdy, ostatnie dwa symbole, gdzie jest serduszko i banan. I jedziemy. Serduszka mamy, ale nam tutaj już nic nie wniosą. Tutaj i banan się pojawił, ale również tutaj brakuje. Także kochani, widać, wygląda na to, że zdrapeczkę mamy pustą, a kontrolne literki to potwierdzają. No niestety druga z kolei pusta zdrapka. No to teraz może Super trzynaście z numerkiem trzydzieści cztery i szukamy tej trzynastki. A zaczynamy od pięćdziesiąt pięć, szesnaście, czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć i na końcu, kochani, mamy trzynastkę. Jednak się pojawiła. A pod trzynastką wygraliśmy dwa złote. Od razu mamy literkę kontrolną. A więc dwójka nam się zwróciła. No i fajnie, bo jakaś wygrana już jest. A więc teraz przejdziemy sobie do owocowej eksplozji. Trzymajcie mocno kciuki. A nuż widelec coś fajnego tutaj wpadnie. Numerek mamy sześćdziesiąt sześć i zaczynamy draping. A będziemy szukać tutaj wiśni i borówek.
Wisienki są. Borówki również się nam trafiły. No dobra. To teraz awokado i brzoskwinia. No awokado trochę tutaj mamy. Tu się ładnie skupiły w skupisku. Brzoskwinie też tutaj pięknie nam obrodziły. Wszystkie, wszystkie. To teraz kokos i truskawka. Truskawki tutaj na nas czekają na samej górze. Tu mamy kolejną. Tutaj kokosy. No i to na tyle. Kolejne banan i cytryna. Cytrynka tutaj taka samotna, tutaj jeszcze dwie do niej dołączą. I bananków też nie za dużo, ale są. To kolejne. Kiwi i gruszka. Kiwi tu mamy w czteropaku. Gruszek też troszeczkę jest. No dobra, to jedziemy dalej. Arbuz i figa. Arbuzy ulokowały się tutaj na dole. Figa również jest i tu są jeszcze dwie kolejne. No dobra. No dużo nam ogólnie symboli brakuje. Teraz jabłuszko i ananas. Jabłuszka mamy, tu się ładnie nam wyczyściło, ale pomarańcze nam zablokowały. No niestety, wszędzie będziemy poblokowani. Czyli wychodzi na to, że zdrapkę mamy pustą. No i kontrolne to potwierdzają. Także niestety w owocówce również nam się nie udało. No i ostatnia zdrapka na dziś jest to pensja, numerek czterdzieści pięć. I szukamy wygrywających liczb albo dwa razy napisu pensja. A wygrywać tu będzie jedynka i trzydzieści pięć.
A zaczynamy trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, szesnaście, ósemka, czternaście i na końcu mamy trójkę. Nie pojawiła się ani jedynka, ani też trzydzieści pięć, a więc zdrapka pusta. Kontrolne literki C H i kochani, tutaj się nie udało. A więc podsumowanie szybciutkie. W całym naszym dzisiejszym wielkim miksie wpadła tylko jedna wygrana. Była ona w super trzynastce i było to dwa złote. Także kochani, jesteśmy dychę do tyłu, ale to nie zmienia faktu, że dalej będziemy poszukiwać wysokich wygranych, kochani. Ja się już z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!